Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. W obwodzie charkowskim Rosjanie są już w centrum Kupiańska. W tym miejscu już raz mieliśmy taki przypadek, gdy Rosjanie weszli daleko na ukraińskie tyły, ale atak nie został niczym poparty i koniec końców się skończył właśnie na niczym. A dowództwo rosyjskie to tutaj jest wyjątkowo ostrożne, no ale sam fakt, że mogą sobie Rosjanie od tak wchodzić do środka miasta, świadczy o dużej słabości lokalnych sił. A posiłki do Pokrowska musiały skądś pójść, więc możliwe, że tym razem atak się uda i Rosjanie po prostu przejmą miasto. Spodziewam się teraz też takich kilku głębszych ataków w wielu miejscach frontu. Tak jak powiedziałem, ta kontrofensywa uszczupliła trochę linię obrony, więc Rosjanie chcą wybadać, gdzie najłatwiej byłoby ją teraz przebić. Ukraińska telewizja pokazała fabrykę tych nowych rakiet Flamingo i to dosłownie całą fabrykę. Jeżeli to nie jest jakaś wioska potiomkinowska, to jest to jeden z największych faili tej wojny. No bo to można bardzo łatwo teraz zlokalizować. No a Ukraina to nie ma za specjalnie obrony przeciwpowietrznej. Jedyną ewentualną obroną to może być tutaj po prostu tempota rosyjskiej generalicji, ale kto wie, nawet i u nich są ludzie z jakiegoś wywiadu, więc mogą im koordynaty podsunąć pod nos. Jak dla mnie to tutaj może chodzić nawet nie tyle o użycie tych rakiet jakkolwiek w boju, co właśnie użycie ich jako środek propagandowy przed najbliższymi negocjacjami. Po prostu patrzcie, robimy duże rakiety. Fakt, że te rakiety lecą wolniej niż drony, będąc 10 razy większymi, to już sobie darujemy. Na tę chwilę zakład ma produkować jedną taką dużą rakietę dziennie, a chcą produkować 7. Zatem możliwe byłby jak dla mnie z jeden taki większy atak w miesiącu, co i tak jest jak dla mnie całkiem sporym osiągnięciem. Oczywiście, no tak jak mówię, jeżeli Rosjanie tego po prostu nie zbombardują następnego dnia. Erdogan, a propos właśnie rozmów, to Erdogan zapowiedział gotowość do zorganizowania szczytu trójstronnego USA, Ukraina, Rosja. Organizował on już szczyty wcześniejsze Rosji ze Stanami Zjednoczonymi, Rosji z Ukrainą. No więc można by powiedzieć, że to by była swego rodzaju po prostu kontynuacja. Obie strony wydają się w miarę też szanować ten kraj, plus jest to niejako sąsiad jednych i drugich od strony Morza Czarnego, więc siłą rzeczy oni też mają interes w zakończeniu tegoż konfliktu. Innym przywódcą chcącym to zorganizować jest Orban, ale jak dla mnie to jednak za duże ryzyko, no bo on jest jednak w Unii Europejskiej. Ktoś mógłby chociażby zrobić psikusa i na przykład nie przepuścić Putina przez swoją przestrzeń powietrzną. A to tylko jedno z wielu potencjalnych zagrożeń dla takiego szczytu. Tak jak mówię, Turcja to jak dla mnie jest po prostu najlepszy wybór i najbardziej też zresztą prawdopodobny.
Szef ukraińskiego MSZ-u Andrzej Sybicha poskarżył się natomiast, że Rosjanie zaatakowali na Zakarpaciu zakład należący do Amerykanów. O jaki konkretnie zakład chodzi, to nie wiadomo, ma on produkować sprzęt elektroniczny. Na tę chwilę praktycznie cała produkcja na Ukrainie to produkcja wojskowa, więc Sybicha mówiący, że nie ma ten atak żadnego sensu, jest jedynie aktem terroru, no zwyczajnie troszkę kłamczuszkuje. Choć fakt, że chodzi o amerykański zakład, nie jest jak dla mnie przypadkowy, chodzi tutaj bowiem oczywiście o jakąś tam próbę rozbicia tego ostatniego zbliżenia Trumpa z Putinem. Oczywiście Trump nie zmieni całej polityki z powodu jednej fabryki, no ale kropla drąży skałę, a Amerykanie posiadają całkiem spory fragment Ukrainy, więc siłą rzeczy takie sytuacje się będą powtarzać. A to nie wygląda mimo wszystko za dobrze w mediach. A propos mediów, to Zełenski się znowu w nich wypowiedział i powiedział, że Chiny nie mogą być gwarantem bezpieczeństwa Ukrainy. A jeszcze nie tak dawno to sam ich do siebie zapraszał, właśnie żeby pomogli im z Rosją. Ja obstawiam, że to nie tyle nawet Zełenski ma z nimi problem, no bo tak jak powiedziałem, on ich sam zapraszał, co Trump, no tylko że nie może powiedzieć tego wprost, no bo i on też nie jest teoretycznie według samych swoich słów stroną konfliktu, więc nie może tego wprost powiedzieć, no więc mówi przez komika po prostu. Można się było w sumie tego spodziewać. Rosja jak coś to ma w zanadrzu jeszcze kilka innych państw, które mogą pełnić podobną rolę. Mamy kolejne informacje odnośnie Nord Streama i tym razem z państwa, którego się nikt chyba tutaj nie spodziewał. Otóż Włosi mieli złapać u siebie Ukraińca, który to miał koordynować całą akcję. Bo ta trójka bodajże, która została do tej pory schwytana, no to byli wykonawcy, a to taki powiedzmy dowódca operacyjny. Dodajmy do tego, że oficjalnie tym głównym zleceniodawcą to miał być w ogóle Załużny, który to siedzi sobie jak gdyby nigdy nic na stołku ambasadora Ukrainy w Wielkiej Brytanii. Schwytany mężczyzna ma zostać przekazany niemieckiej prokuraturze, która zapewne powie, że to już wszyscy i zamknie sprawę, a przynajmniej spróbuje. Notabene zastanawiam się, czy to są rzeczywiście ludzie, którzy wykonali tą brudną robotę, no bo Amerykanie do niej zatrudniają zazwyczaj innych, więc jest to jak najbardziej możliwe, tylko że wtedy to by było też troszkę słabe zagranie, nawet jak na standardy zachodnie. No bo co innego robić z kozłów ofiarnych jakiś margines społeczny, który podłoży ładunek wybuchowy pod fabrykę za kilka stówek, a co innego postępować tak już z regularnymi agentami. A O takich tutaj chodzi, zwłaszcza że SBU przecież nadal działa. A wiadomo, że prawdziwych winowajców nie skażą, ale nawet przy tego typu śledztwie, powiedzmy pokazowym, no to jak rząd niemiecki ma teraz uzasadniać wysyłanie miliardów do kraju, który dopuszcza się na terenie Niemiec aktów terrorystycznych. A jak już jesteśmy przy terroryzmie, to padł rozkaz ataku na Gazę. Miała być mega giga wielka ofensywa. W sumie podobnie jak z poprzednią operacją, będzie to raczej walka na wyniszczenie. Oczywiście wszyscy ten krok potępiają, ale nikt z tym nic jak zwykle nie zrobi. Zobaczymy, jak wyjdzie jeszcze ten nadzwyczajny super hiper szczyt państw islamskich i jakie tam fikołki będą robić, co by usprawiedliwiać wspieranie ludobójstwa braci w wierze. Jak już jesteśmy przy Bliskim Wschodzie, to Sąd Najwyższy w Pakistanie nakazał wypuszczenie byłego premiera tego kraju, Imrana Khana, z więzienia. Jest to bardzo gruba wiadomość, ponieważ został on tam wsadzony za swoją prochińskość i antyglobalizm, a dokładnie to za niewprowadzenie reform wymaganych przez Międzynarodowy Fundusz Walutowy. Co za tym idzie, kraj ten doszczętnie musiał się już pozbyć wszelkich wpływów zachodnich. Khan ma zresztą nadal gigantyczne poparcie tutaj i obstawiam, że w najbliższych wyborach to on znowu dojdzie do władzy. No bo obecny rząd niejako kopnął w tyłek Amerykanów, no ale mogą zawsze do nich wrócić. Więc z perspektywy chińskiej, no to lepiej mieć w tym kraju człowieka jednak pewnego. Wracając jeszcze na chwilę do Ukrainy i Załużnego, to Wielka Brytania zamierza pomóc Ukrainie w przygotowaniu przyszłorocznych wyborów prezydenckich. Dokładnie rzecz biorąc, to oni mają przeliczać głosy, a głównym kontrkandydatem dla Zełenskiego to jest obecny ambasador Ukrainy w Wielkiej Brytanii. No ja tu zupełnie nie widzę żadnego konfliktu interesów. To już naprawdę jest robione na bezczela. W sumie Załużny jest teraz i tak wymieniany praktycznie przez wszystkich jako najlepszy kandydat, ale nadal jest to jak dla mnie rozwiązanie zwyczajnie głupie. Mogliby być tutaj po prostu bardziej subtelni. No i teraz pytanie, czy jak go wsadzą na tron Brytyjczycy, to czy on będzie skory do rozmów z Rosją? No bo wyspiarze to są raczej na tę chwilę w bojowym nastroju. Jak już jesteśmy przy Brytyjczykach, to tamtejsza prasa donosi, jakoby Trump w ogóle zrezygnował z rozmów pokojowych. Podobno ma on uważać, że to Zełenski i Putin mają się po prostu sami dogadać, a on im to umożliwił i tutaj jego rola się zwyczajnie ma skończyć. Tak jak powiedziałem, to jest prasa brytyjska, oni mają interes w torpedowaniu procesu pokojowego, choć jakby nie patrzeć, to Trump już z Putinem rozmawiał, więc nie widzę, więc nie wiem, co tutaj dodatek Zełenskiego miałby tutaj zmienić. Natomiast bardzo zastanawiam się, jak będzie wyglądało w ogóle spotkanie to Zełenskiego z Putinem. Co oni sobie powiedzą, no i też w jakim języku. W końcu Zełenski to tak średnio kontroluje to, co się dzieje u niego w kraju. Polityk z niego żaden, więc on nawet za specjalnie nie ma o czym rozmawiać z samym Putinem. No chyba że mogą rozmawiać o tym, jakby go ewentualnie z tego wyciągnąć, tak żeby za współpracę zwyczajnie mógł jakoś z tej Ukrainy wyjechać. I ja podejrzewam, że o tym tak naprawdę mogą być te rozmowy, no bo dla rządu ukraińskiego to jakikolwiek układ inny niż wojska ukraińskie w Moskwie to jest porażka. Więc z tego punktu widzenia to już nie za specjalnie da się coś nawet z tym zrobić. Więc pozostaje właśnie jakoś uciec z tego tonącego okrętu, a taka współpraca może przyspieszyć proces i tym samym oszczędzić życie również i rosyjskich żołnierzy, więc opłacałoby się to i samym Rosjanom. USA obniża Unii Europejskiej cła, konkretnie to ma obniżyć cła na samochody i na leki do 15% zamiast 30% jak do tej pory. Co ciekawe, Europa na tę chwilę nie wzięła na siebie za to żadnych dodatkowych obciążeń. Jeżeli te dotychczasowe wejdą w życie, to i tak będziemy na ogromnym minusie, ale na tę chwilę póki co nic się na to nie zapowiada, nadal jesteśmy na etapie obietnic. Ja bym się nie zdziwił, jakby w ciągu następnych kilku miesięcy Amerykanie powolutku schodzili z tych swoich warunków, aż do osiągnięcia jakiegoś konsensusu. Dla Trumpa liczą się tylko media, a jego wyznawcy mają pamięć złotej rybki, więc przez ten czas w ogóle zapomną, że jakikolwiek deal miał w ogóle miejsce. A propos deali, to właśnie zerwano traktat pokojowy w Demokratycznej Republice Kongo, rzekomo wynegocjowany przez Amerykanów. No to była w sumie jedyna wojna, o której Trump mówił, co do której można by powiedzieć, że rzeczywiście jakoś tam się przyczynił do jej zakończenia. A gwarantem pokoju to w ogóle miały tam być amerykańskie prywatne firmy wojskowe. Pytanie zatem, co się tutaj stało. Ja szczerze mówiąc to podejrzewam udział osób po prostu trzecich. Mam tu w szczególności na myśli Chiny, bo Demokratyczna Republika Konga to jeden z pierwszych krajów na świecie, który znalazł się w ogóle na orbicie Pekinu jeszcze za czasów zimnej wojny. Także oni mają tam bardzo duże wpływy. Rząd centralny w zasadzie oddał złoża kobaltu Amerykanom, a to jest bardzo ważny pierwiastek. Kongo jest głównym jego producentem na świecie i to ponad połowę kobaltu pochodzi z Kongo, także no bardzo dużo. Jednakże też trzeba powiedzieć, że wojska rządowe to nie wyrażają w ogóle chęci do walki na terenach tej Katangi, więc jeżeli rebelianci tutaj rozpoczną ofensywę, to ci amerykańscy najemnicy zostaną sami jak palec, a ich tam aż tak dużo nie ma. No i albo zostaną stamtąd wygonieni, a nawet jak podejmą walkę, to i tak to jest korzystne dla Pekinu, bo Erik Prince będzie musiał dosłać trochę posiłków, a im więcej najemników będzie w Kongu, tym mniej ich będzie w innych częściach świata.
Donald Trump bierze się za produkcję smartfonów. Bierze to tak trochę w cudzysłowie, no bo on żadnej fabryki nie otwiera. Po prostu tworzy swoją markę, którą będzie produkował ktoś inny. Zaprezentowany do tej pory smartfon to w zasadzie kopia najnowszego flagowca Samsunga, więc bardzo prawdopodobne, że to będą właśnie Koreańczycy. Ostatnio Donald dość mocno uwziął się na Apple'a, że produkują w Indiach, a powinni w USA i że mają teraz przenosić fabryki do kraju, co jest w zasadzie niemożliwe. No i wszystko się też powoli wyjaśnia, bo największą konkurencją dla Trumpka w Ameryce jest Apple właśnie. No i może po prostu też w ten sposób niszczyć konkurencję dla swojego telefonu za pomocą aparatu państwowego. Trump Phone zastąpi iPhone'a, Donald dostanie kolejne miliardy dolarów. Jest to jak dla mnie zgodne z dotychczasowym jego postępowaniem. Do końca kadencji zostanie najbogatszym człowiekiem świata i zaora przy okazji pół Ameryki, ale póki co to Amerykanom jakoś bardzo, jak widać, nie przeszkadza. Coś musiało natomiast przeszkadzać fińskiemu eurodeputowanemu Emeliemu Peltonenowi, gdyż strzelił on sobie w głowę w tamtejszym parlamencie. W sumie nie wiadomo, o co dokładnie poszło, bo nie zostawił on żadnego listu ani nic z tych rzeczy. Co prawda się leczył, ale nie psychiatrycznie. Raczej nie sądzę, żeby to była robota seryjnego, no bo to miejsce trochę się rzuca za bardzo w oczy, mimo że na tę chwilę to nikt tam za bardzo obrad nie robi, no bo wiadomo, są wakacje. Koreańczycy zamierzają rozszerzyć sprzedaż swoich czołgów K2 na inne państwa europejskie. Co najciekawsze, to część z tych pojazdów ma być produkowana w Polsce. Biorąc pod uwagę problemy z tym niemiecko-francuskim projektem czołgu i rosnące zapotrzebowanie na sprzęt w Europie, to za niedługo może się okazać, że rzeczywiście to się może stać realne. Oczywiście i tak część części nawet do tych pojazdów spolonizowanych powstaje nadal w Korei, więc i Azjaci i tak wychodzą na swoje. Wiadomo, to zapowiedział też prezes Hyundai'a, który to produkuje te czołgi, to też trzeba mieć na uwadze, ale jakby jakimś cudem udało się tego dokonać, no to my bardzo na tym zyskamy i politycznie, a może i nawet finansowo. Azjaci szukają rynków zbytu dla swojego przemysłu, więc siłą rzeczy mogą dać całkiem dobre warunki. No u Niemca na coś podobnego liczyć nie możemy, podobnie jak u Amerykanów. Jak już jesteśmy przy naszej zbrojeniówce, to Kosiniak z Kamyszem byli w zakładach zbrojeniowych w Tarnowie. I tamtejsze szefostwo zapewnia, że systemy lotnicze Pilica zostaną oddane jeszcze przed terminem. No w sumie co oni mogą powiedzieć na wizycie gospodarskiej? Oprócz tego zapowiedzieli, że mają u nas stacjonować Holendrzy, co ma w jakiś sposób zwiększyć nasze bezpieczeństwo. Nasi przodkowie umierali za to, by w Polsce nie było obcych wojsk, a teraz sami ich spraszamy. I tak to są niby sojusznicy, ale na pewno oni będą ten fakt też wykorzystywać przeciwko nam. A bycie bazą wypadową na najbliższą wojnę światową to raczej też nie leży w naszym interesie.
A jakby wam było mało, to Tygrysek jeszcze zaczął coś bredzić o budowie w Polsce bomby atomowej. Już normalnie mógłby przestać z tą propagandą sukcesu, bo to jest już trochę żałosne. Ja wiem, że można podrasować trochę fakty na potrzeby propagandy, ale właśnie podrasować, a nie wymyślić jakieś pierdoły na poczekaniu. Oczywiście chodzi tutaj o przykrycie blamażu, jakim było to wylądowanie drona w Osinie, bo jak się okazało, jak zwykle nasi po prostu nic nie wiedzą. Bo o ile oczywiście szef MON-u już grzmi o rosyjskiej prowokacji, to jak zwykle nie przedstawiono żadnych na to dowodów. I oni chcą iść na wojnę z Rosją. Oczywiście też się już u nas odpaliło trochę środowisk szerzących panikę, chociażby emerytowany generał Leon Komornicki. Ja nie wiem, czy to głupota, czy zła wola, ale on już chce zwołać szczyt NATO i oczywiście iść z szabelką na Moskala. Jakby co, no to Legion Cudzoziemski Ukrainy nadal rekrutuje, a od reszty niech się odczepi. Tak a propos dronów, to Litwa jeszcze zamyka swoją przestrzeń powietrzną z okazji zbliżających się białorusko-rosyjskich ćwiczeń Zapad. Oczywiście oznacza to chociażby duże straty ekonomiczne związane z brakiem ruchu lotniczego, ale tamtejsze rządy to mają gdzieś własnych obywateli jeszcze bardziej niż Polska. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo mi to pomaga w rozwoju kanału. Jeśli chcecie wesprzeć mój projekt finansowo, to link macie do mojej zbiórki w opisie pod filmem, a jeśli macie własne przemyślenia, to reszta komentarzy jest wasza. Dziękuję.